O! Hej, cześć, dobra, z tej strony Neskot, to jest kolejny odcinek z LEGO Racers. Dzisiaj kolejny genialny odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie takiego kurwa jak był w poprzednim odcinku, prawda? Wy też chyba macie taką nadzieję. Teraz już ostatni stage jest. Co prawda w poprzednim nie odblokowaliśmy pierwszego miejsca, ale jednak odblokowało nam się tutaj, Rocket Racer się odblokował, więc no trzeba grać, tak, trzeba grać, trzeba kurde grać. Ziomek, który posiada teleport. Teleport, który też jest na mapie. Jezu, jaka dziw... Nie mówię w ogóle wam, mówię, naprawdę. Rocket Racer. Rocket Racer to jest postać, która jest genialna. Naprawdę. Jesteś godnym przeciwnikiem. Jeżeli mnie pokonasz na mojej własnej... Nie, masz szansę pokonać mnie na mojej własnej trasie, czy jakoś tak tam było napisane. Jesteś gotowy? Czekam na ciebie, na mecie po prostu, znaczy na linii startu albo whatever, nie wiem, gdzieś tam, tak? To jest ten ziomek przed nami w ogóle, tak, nie wiem, czy wy wiecie. O! Nie, jak wystartowałem, wystartowałem, kochani, wystartowałem, popatrzcie, popatrzcie, nie wiem, co zrobiłem, ale wystartowałem, ja nie jestem podekscytowany, naprawdę. Ha, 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 tam jest skrót właśnie, o tym mówiłem. To jest the best skrót ever, the best yo yo motherfucker. Słuchajcie mnie, naprawdę. To jest tak the best ever skrót, że po prostu wy sobie nawet nie wyobrażacie. Kurde, nie zebrałem klocka oporu. What? A ten już na przodzie jest? O, w dupę jeża. To jest godny przeciwnik, to jest naprawdę godny przeciwnik, nie? To jest naprawdę godny kuźwa przeciwnik. Bo on nie dość, że zbiera wszystkie klocki, które są na mapie, używa skrótów, cholera jasna, to jest ten najgorszy właśnie problem. On, widzicie, już jest przede mną, już użył skróta, widzicie? Szybciutko użył skróta, ale tego chyba na środku nie używa, wiecie? To jest plus i minus, nie wiem, plus, raczej na pewno plus. Jedziemy, jedziemy, spróbujemy. Ale on już kolejnego użył, on ciągle używa skrótów, ciągle zbiera te klocki białe i ciągle jest na zielonym, bez przerwy, praktycznie. Dlatego ta postać jest tak cholernie trudna, widzicie, znowu go użył. Ale dobra, mam nadzieję, że mi się uda go pokonać, przynajmniej, wiecie, no, jestem dobrej myśli, tak? To są dwa okrążenia, kurde, dobra, to już przegrałem w takim razie, okej, już przegrałem, widzę. Czyli to naprawdę będziemy się ostro z tym męczyć, z tego co widzę. Oj, będziemy się... A nie, sorry, to są trzy okrążenia. Okej, dobra, to nawet lepiej. To wiecie co, ja powtórzę sobie już teraz, bo już wiem, że przegram, więc no, nieważne. Dobra, poczekajcie, zobaczymy, czy uda mi się wystartować ze speedem. Udało mi się. Okej, on jest ostatni. Nie wiem, jakim cudem jest ostatni. Będziemy zbierać wszystkie klocki, jakie będą możliwe do zebrania. I mam nadzieję, że... Kurde, nie mogę użyć skróta. Fuck, ten mi zabrał jednego białego klocka, dobra? Trudno, ten mi drugiego klocka zabrał białego, no. Okej, mamy to, mamy to. Mamy pierwszy skrót. Kuźwa, nie wykręcił, debil. Mam dwa. Okej, już jeden jest przede mną z tego, co widzę. Okej, mamy kolejny skrót.
Bierzemy czerwonego. I spróbujemy użyć skróta tam, wiecie, tam na tym. Chociaż w sumie tutaj nie powinienem brać czerwonego, naprawdę, to ja mogłem już użyć zielonego, już jednego zielonego mogłem tutaj użyć na luzie. Dobra, mamy skrót, kochani. Nieźle. Kolejny czerwony, ale mi czerwony niepotrzebny, tylko potrzebny mi teraz jest bardzo cholernie, jest mi potrzebny biały kolor i zielony. Kurde, nie zebrałem, no. Jaki fail. Dobra, on już jest przede mną, widzicie? Już zbiera wszystkie klocki. Co go trafiło? Co go trafiło? Mam szansę jeszcze. Okej, mamy skrót, kochani. Drugi. Kurde, nie zebrałem, ja pierdzielę. Dobra, to jeszcze będą dwa przed nami. Dobra, użył kolejnego skrótu ziomek. Jeden. Drugi, dobra, mamy to. Jesteśmy za skrótem, co prawda. Nie wiem, czy to minus, czy to plus, ale jesteśmy daleko od niego. To już trzecie okrążenie, kochani, trzecie okrążenie. Jeżeli mi się to uda, no to wygrałem, kurde. To wygrałem, perfidnie wygrałem. O kurde, ale jestem podekscytowany za drugim razem. Nigdy nie udało mi się tego wyścigu przejść za drugim razem. Nigdy. Zawsze męczyłem się tutaj przynajmniej, no parę razy zawsze to przechodziłem, naprawdę. Parę razy mam na myśli, że 20. Jest! Nie wierzę! Nie wierzę! Wow. Wow, wow, wow. Pokonałem go na jego własnej trasie, no. Za drugim razem, jakby nie patrzeć. Wow. To... Muszę powiedzieć, że to było coś, naprawdę. Wiedziałem, że masz to w sobie, ziomie. Jesteś warty tej ceny! Już tak powiedział, no. Wygrałem Rocket Racer Car Set! Fuck yeah! Szkoda, że jednak nie mogę go tak po prostu sobie zbudować, jakbym chciał, tak, prawda, już nim teraz pojeździć, prawda, no to nie mogę, bo jak? Bo się nie da zwyczajnie, tak? Ale wygrałem, kurde, słuchajcie, kochani, wygrałem to, okej? Wygrałem całą grę. Build New Racer. I to jest, proszę was, kochani, ten. Tutaj będzie to Race Team. Nie wiem, czy to ten? Nie, to chyba nie był ten. Chociaż innego tutaj nie widzę. Chyba ewentualnie ten? Nie. O, ten, dobra, ten, sorry, ten. Okej, czyli to tak o działa. I biały kask? Nie, ten o kask, okej. Make license, okej, okej. Player, build car. Neskot 2, 12 też może być, czemu nie? Okej, quick build. Okej, a nie da się na przykład...
Poczekajcie. Tego bym chciał. Ale ja bym chciał zbudować, kurde. O tego, o. Kurde, no to bym chciał zbudować mniej więcej, tak? Ale tutaj trudne jest budowanie tych pojazdów wszystkich, no. Naprawdę. Quick build. O, super, finish, dobra, mamy to. Mamy to, kochani, Neskot 2, proszę bardzo. Jesteśmy genialni, super. Weźmiemy sobie może jeszcze raz przejdziemy ten poziom, zobaczymy, czy tym razem może mi się uda z Neskotem 12, sorry, 12, nie 2. Jeżeli mi się uda po prostu za pierwszym razem to przejść, to będę chyba w siódmym niebie, naprawdę, popatrzcie teraz, patrzcie tylko na to, patrzcie, jak ja będę się ścigał, popatrzcie, widzicie to? Widzicie? Znaczy jeszcze nie macie co widzieć, ale no, patrzcie. O, ale cisnę, popatrzcie, jak daleko jestem na przodzie, kurde! No oni nie mają teraz ze mną szans, w ogóle szans nie mają, w ogóle nie wiem, czy oni wiedzą, z kim oni zadzierają w ogóle, słuchajcie mnie. Nie, chyba nie wiedzą, kurde, to jest Neskot 12, kochani. Neskot 12 już jest na końcu, już jest na końcu trasy, a oni jeszcze dopiero w połowie. Ja nie wiem, jak to się dzieje, ja nie wiem, jak to się dzieje, ja jadę do przodu, jadę cisnę po prostu jak chcę. Uff. Zresztą normalnie nie mam już wdechu w tym. Okej, jadę! Nie! Jak śmiałeś pociągnąć mnie do tyłu! Jak ty śmiałeś to zrobić? Jak ty śmiałeś to zrobić? Nie wiem, jak on śmiał to zrobić naprawdę, ale kurde, kurde, udało mi się to niestety. Ajajajajaj, trafił mnie. Ale tylko raz, dobrze jest, teraz zbieramy tylko niebieski, znaczy jeden zielony, sorry, jeden zielony. Spróbuję może następnym razem uruchomić sobie tam, jak to się nazywa, skrót. O, co wy na to, skrót? Co wy na to, skrót? Dobry pomysł, skrót, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, jeszcze jedziemy. UFO nas nie zaciągnęło w kącik. O, ale teraz chyba zaciągnie. Nie, nie udało mu się. Dobra jest, przejechaliśmy to, kochani, przejechaliśmy to za pierwszym razem. Tym razem spróbujemy aktywować tutaj skrót. Może nam się uda, może nam się nie uda, zobaczymy. Wiecie co, pojadę sobie tędy o. I mamy tutaj o, to o. I opsa, pięknie. Yo, motherfucker, loco, moko, shakalaka. Kurde, słuchajcie mnie, no. Juhu! Pięknie, wygraliśmy to, kochani, wygraliśmy to. Trzecie okrążenie, ja wygrałem, dojechałem, dojechałem, trzecie okrążenie, ja wygrałem, dojechałem, lecimy z następnym! Normalnie Neskot 12, kurde, tutaj wygrywa ponad 3 miary. Co ja zrobiłem? Jest, dobra, to działa, to jest najważniejsze, to jest najważniejsze, jedziemy z następnym, jedziemy z następnym, kochani, tym razem zobaczycie, jak ja wygram to, wy zobaczycie, on nie ma prawa być po prostu pierwszy, okej? Nie ma prawa. Jedziemy, kurde, już wiem, jak startować z tym. Wiecie, trzeba nacisnąć Enter i strzałkę do przodu jednocześnie. Wtedy nam to wychodzi perfidnie, ładnie, śmiesznie, yo, yo, motherfucker, wiecie, te takie sprawy, prawda? Takie sprawy, to 18+. Wy nie możecie o tym wiedzieć, ale no właśnie, to nam wtedy wychodzi pięknie, ładnie. Zielony? Zielony? Mówię, kuźwa, oddaj mi to!
O! A jak on to robi? Odejdź! Wypierdzielaj z mojego miejsca! Pierwsze miejsce, kuźwa, jest moje, dyklu czerwony, dyklu walony w dupa! W ogóle nie rozumiem, jak to się dzieje, że on dojeżdża jako pierwszy w ogóle, słuchajcie mnie, no. Tu są białe klocki. Dajesz mi, kurde, zablokował się debil, zablokował się, dobrze, dobrze mu tak. Niech ciśnie pieroga tam sobie z tą waloną czaszką, głupia czaszka, która tam jest, tam właśnie tak się, kurde, no właśnie, chyba rozumiecie, o co mi chodzi, prawda? Jedziemy do przodu. Chcę tego, ja chcę tego, jest! Nie! Kuźwo! Ale to nic, bo mamy speeda, dobra jest, lecimy. Lecimy, musimy to wygrać, zobaczycie, że to wygramy, ja jestem pewien tego, że wygram to, naprawdę. Jestem tego tak cholernie pewien, że wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak ja tego pewien jestem, naprawdę. Wy sobie nawet nie wyobrażacie. Jeszcze nigdy niczego tak pewien nie byłem, naprawdę. Pojedziemy tutaj, o. Zobaczymy, czy trafię. Trafiłem! Trafiłem w bezpieczną strefę, kochani, w bezpieczną strefę trafiłem. Już się niczym nie przejmuję, już wiem, że wygram. Już wiem, że wygram, już, po prostu ja to czuję całym sobą, kochani, ja to czuję, ja to czuję, rozumiecie, ja to czuję, kochani, ja to czuję. Ja to czuję tak, że się normalnie już tyle razy wziąłem, zamoczyłem sobie brodę, po prostu, że to masakra jest naprawdę, tak, tak, kuźwa. Jedź, deklu zasrany w dupala. Bo nas jeszcze dogoni ten czerwony skupek, miałem na myśli, no. Strzelajmy ze wszystkiego, ale teraz normalnie mi tak dobrze idzie, że wy nawet nie wyobrażacie, jak dobrze mi idzie, naprawdę. Już raz nawet mogę przegrać jeden wyścig i nic się nie stanie. Znaczy no, jak ten oczywiście wygram, tak? To jest ten jedyna ta, jak to się nazywa, tak? Jedyny... Już wygrałem, dobra, okej. Jedyny warunek, że wygram ten wyścig, to już wtedy wygram wszystkie inne, naprawdę. Już nie będzie problemu, w ogóle nie ma problemu, w ogóle zero w ogóle. No, jedziemy. Ostatni wyścig, nie, przedostatni, sorry, bo jeszcze potem będzie jeden, tak? Po tym i potem, no tak, to potem jeszcze jeden będzie, tak. Dajesz mi to, zastrańcu. Dajesz mi to też. Dajesz mi wszystko, co tylko chcę, okej? Bo to jest mój wyścig, oddaj mi to. A i co teraz? Mam rakiety. A chcesz po dupie kuźwa dostać? Chcesz kuźwa dostać po dupie? Nie, nie zabieraj mi zielonego. Co za debil. Ale raz tego pożałujesz, panie. Ty też pożałujesz, zasrańcu! Oddaj mi ten klocek. No nie wierzę, że on mnie znowu, kurde, prześcignął. Nie wierzę w to po prostu. To jest po prostu nie do uwierzenia. Nie, tego nie chciałem brać akurat, dobra. Trudno się mówi. Nic mi tutaj nie wyskoczyło niestety, w sensie z takiego, wiecie, dobrej rzeczy jakiejś, tak?
Gdyby nie to, że wtedy mi tamten ziomek zaiwanił, to już bym normalnie, znaczy wiecie, zarąbał mi, tak? To już bym wtedy miał trzy klocki teraz, no i nie zebrałem jeszcze, no. Brakuje mi jednego klocka. I tu jest, dobra, mamy to. Mamy to, jesteśmy pierwsi. O, fuck. To chociaż raczej nie na długo, tak mi się wydaje. Bynajmniej. Ale poczekajcie, może mi się uda. Tutaj muszę aktywować sobie te skróty, bo to chcą chyba skróty, tak mi się wydaje. Chociaż pewnie się mylę, jestem tego pewien. Ale to nic, ja, wiecie, ja się nigdy nie mylę, tak? Wypierdzielaj ode mnie! Nie wiem, gdzie jesteś, ale wypierdzielaj tak i tak. Won! Nie pipcz na mnie, bo jak ci trąbnę, to ci pierd wyjdzie dupę. Normalnie, tak ci powiem. Kurde, nie wziąłem klocka. No i dobra, on sobie pojedzie jako pierwszy, spoko. A już za chwilkę, za momencik, dobra. O nie! Co ja wziąłem? Nie to chciałem wziąć. Muszę teraz wybić. Kurde, zabrał mi, no. Fucking shit. Fucking shit. Chodź tu, deklu. Nie, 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 nie. Kurde! No nie wierzę. O, przejechał przez metę, debil! Ale to nic, dobra, i tak mamy tam 20 więcej punktów, więc to akurat nie jest żaden problem. W ogóle po prostu pojedziemy sobie. A dobra, już myślałem, już się przestraszyłem, że to jest normalnie ten wynik końcowy. Teraz nie mogę przegrać, nie, mogę przegrać, będzie remis jak najwyżej. Tak mi się wydaje, nie wiem, czy to będzie zaliczone jako drugie miejsce, czy jako pierwsze miejsce, nie mam pojęcia. Ale ta mapa nie jest taka trudna, jeżeli człowiek wystartuje na początku pierwszym, naprawdę. Dobra, wystartowałem. Mamy dwa klocki, znaczy jeden w sumie, jakby nie patrzeć. Pierdzielaj, kurde, tam były dwa, mogłem zebrać, ale nie zebrałem. Dobra, wiesz co, aktywujemy to. O, fucking shit. Ja pierdzielę! Skąd on miał już rakiety? Nie miał prawa zdobyć tam trzech klocków. Raz, dwa, tam jest trzeci, ale tam trzeciego nie dam rady zebrać. Trudno się mówi. Bach! Dobra, położymy to tam, najwyżej który się zatrzyma. Mam przynajmniej nadzieję, że któryś się zatrzyma. Jeden się zatrzymał, dobra jest, o to chodziło. Okej, nie, trafił mnie jak? Nie wiem, jak się strzela do tyłu, ale to nic. To nic, jeszcze mam szansę wygrać. Dobra, mam dwa. Brakuje mi jednego, brakuje mi jednego, jeżeli teraz mnie trafi, to ja się wnerwię. Dobra, nie trafił, dajemy radę, dajemy radę, spoko. Dobra, mamy kolejny klocek, mamy dwa! Mamy dwa białe, nie wiem jakim cudem je zdobyłem, ale mamy dwa. Słuchajcie, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest, brakuje mi jednego. Okej, teraz tylko zielonego mi brakuje. A zielony mam nadzieję, że tutaj gdzieś niedługo będzie. Mogę zebrać to ja, że nie mogę, kurde, szkoda. Okej, zielony, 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 zielony. Albo wiecie, to postawię, czemu nie? Trudno. Zatrzymał się, dobra jest, dobra jest. Spowolniłem go. Chyba. Mam taką nadzieję.
Jeszcze aktywuję sobie to, żeby nie speszyć tutaj nigdzie. Jeden. Kurde, nie zebrałem, dobra, trudno się mówi. Ale dobra, jeszcze tutaj będą dwa klocki z tego co pamiętam. Tak, jeden, dwa, okej, no to wygraliśmy to już. Już to wygraliśmy. Mogę wam szczerze powiedzieć, że wygraliśmy. Znaczy no, wiecie, mam taką nadzieję, tak? Jeżeli mi się to nie uda, to się jeszcze wnerwię, ale wątpię, żeby on teraz użył jakiegoś tam teleporta albo czegoś, naprawdę. W to naprawdę szczerze, cholernie wątpię. Więc jeszcze mamy cholerne szanse, więc nie ma co narzekać, naprawdę. On teraz raczej przez to nie przyjedzie, bo już dwa razy się nie dał na to nabrać, więc wątpię, żeby trzeci raz dał się na to nabrać, naprawdę. Nie, no już to wygrałem. No, spokojnie, spokojnie, dobra jest, nie ma co, nie ma co, dobra jest. Pięknie, wyszło nam to, kochani. Tymczasem mogę się z wami pożegnać, mam nadzieję, że seria wam się podobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę.
Łapkę w górę.
Jeżeli tak, zostawcie komentarz. Jeżeli tak, zostawcie subskrypcję i polećcie ten filmik znajomym, jeżeli wam się seria oczywiście podobała. Jeżeli nie, no to też polećcie i wszystko inne. Neskot12 wygrał kolejny wyścig. Na razie trzymajcie się, pa, pa, pa i widzimy się już niedługo w kolejnej serii z następnej części tej gry, czyli LEGO Racers 2. Na razie trzymajcie się, pa, pa, pa i widzimy się już niedługo. Pa, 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 pa.